Kurwa, żal, w chuj. Po prostu jebana kurwa kpina. Ja pierdolę, kurwa, no, no.
O chuju złoty. Ten droid się może chyba kiedyś zamknąć.
Nie, no już się zamknął.
Mam przejebany.
No. Jak się wychyla, kurwa, frajer. Kurwa, gdzie spierdolił? Nie wiem, gdzie on poleciał. Aha, jak za tego już mnie, kurwa, widzi, no. No, na pewno, kurwa, tak. Wszystko jest widzialne, kurwa, tak, chuj. Nic nie trafia mnie, żeby nie było.
No wiem, <laughs> wiem, widziałem. O!
Może dawaj do niego na pałę.
Mógłbyś tam... Nie, bo tu już, o, już idzie, idzie, idzie od lewej tam, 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 tam ten.
Może, możemy iść.
O!
Gdzie on jest? Nic nie widzę. Kurwa, spierdalaj.
Jest, tu, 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 tu! Jest, mam go.
Ciężko go widzieć, jak ci wyjebał, kurwa, to gówno na ryj.
Uciekaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Widzisz, że on se w dupę strzela tym gównem, weź. Jest debilem jebanym. Kurwa, jakieś cofki jebane. Gdzie jest ten debil? Kurwa, łap śmieciu. No. Fajnie.
<laughs> Nie pykło to.
Chodź, chodź, chodź.
Idę na górze. Jak zwykle high ground, kurwa.
Kurwa, tu też ma ten frajer te miny swoje zjebane. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa, co ile on ma te miny? Daj, póki ma, nie ma H P. Ja pierdolę. Łap, kurwa. Wypierdalaj. Przeżyłem. Czyli zadanie spełnione. <laughs> Przeżyłem na tej mapie.
Mhm.
Wow.
Jaki mamy wynik podobny, ja pierdolę.
Mm, kogo chcesz?
A ten typ ma tyle punktów. Yy, nie wiem, pamiętam.
No bo mnie najebali, no to.
No, no to ja twoją kurwa uczennicę jebaną.
To nie wiem, który tym, tym, tym boskiem chyba, kurwa, no bo nie.
No tak. A ten to latał po prostu.
Tak. Tylko mnie wkurwiło, że oni od razu wiedzieli, gdzie jestem, kurwa, nie? A z tym zajebanym filarem.
No.
Aha, znów to samo. No dobra, kurwa. Będzie puść na ryj.
Kurwa, weź graj tak.
Trzeba boska, rozje boska rozjebać, a tam wiesz, tamtego olejemy, albo będziemy go gonić, nie wiem. To już twoja konwencja twórcza. Pizdę se tam, kurwa, bić, frajerze. Dobra, daję boska. Nic nie widzę, nic nie widzę, nic nie widzę. Jedną miny pod dupę, tak nie wolno.
Uważaj.
Gdzie on, kurwa, jest? Kurwa, dawaj. No, kurwa, dziesięć poskoków sobie gdzieś jebał, ty frajerze, kurwa jebany. Ginżesz. Dobra. Gdzie jest ten drugi frajer? Gdzie on jest?
Tutaj na tobą.
A, dobra. Pizdę se przed tymi rakietami. Oczywiście, kurwa, jebany dash nie mógł działać. Dawaj. Dawaj. No! Kurwa, lakerze jebany. Jest, powietrze grzebiłem. Z D. Dobra.
Hmm.
Co teraz?
Aż się wkurwię, wezmę chyba fina jebanego.
Mówisz? Dobra, no to go. I teraz nie, teraz wezmę dwóch sitów, mówię ci, kurwa. Bo jakby jest na końcu, to dwóch sitów musi być, nie?
<laughs> No w sumie.
Kurwa, patrz, patrz, kurwa, zobaczymy. Chyba że są idiotami, no to. Mówiłem, kurwa, mówiłem, kurwa, zawsze tak jest, kurwa, zawsze.
I...
Zawsze, kurwa.
Uj, gdyby zawiebie.
Zawsze na końcu muszą, kurwa, coś zjebać. Bo chuj, stój, stój tu na końcu po prostu na wyjebaniu. Napierdalaj Grievousa jak wyjdzie, ja będę ty, kurwa, stał i blokował chujów, nie? Bo wiesz, je, dziwne, że nie napisali jeszcze tank time, kurwa, po czym by zdechli, nie? Hello. Wal, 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 wal. O, ten na pałę już, kurwa. Dasz tam radę? Ten z tym duszeniem pewnie. O, wyszedł z duszeniem. A na cień na pałę idą, kurwa. Fajne, kurwa, to było w chuj, nie mam staminy.
Ej, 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 ej.
Kurwa, fajnie. Spierdalać. Kurwa, tym pająkiem jebanym.
No właśnie.
No, nawalam na pałę i co, kurwa, i gówno się dzieje.
Mm.
Frajerzy jebani.
Zjeba, zjebałem.
No ale to ich wina, bo oni, kurwa, wzięli sobie takie postacie magiczne, nie?
Nie masz dwójki? Ja mam właśnie, miałeś dwójkę.
Y, aha, widziałeś? Poda przed daszem, fajnie. Nie bierz go, kurwa, dobra, weź normalnego żabę albo coś. Albo mi daj żabę. Albo jak chcesz, nie wiem.
<laughs> No na chwilę.
No, fajnie by było.
To by było zajebiście.
Dobra, chuj ci pizdę, lakerze jebany. Kurwa, oczywiście dasza wale, nie jaka sowka i mnie zabił. No kurwa beka. Ja pierdolę po prostu. Big content gameplay, kurwa. Żeby mi tylko tak chciało. Nie, kurwa, każdemu, kurwa, nie.
Kurwa, najlepsze jak oglądasz gameplaye z konsoli, też widzisz kurwa takie lagi, też w ogóle ciśniesz kurwa bekę, jak zjebana jest ta gra, zjebana jest E A, zjebana jest D C, zjebany jest kurwa Disney. I wszystko jest zjebane.
Jak oni tam kurwa niskie robią? O mol, kurwa, w pizdy se strzel.
Co oni kurwa na mnie się patrzą cały czas?
Aha, fajna kurwa umiejętność nic nie robiąca.
Wiem. Masz H P? Y, fajny kurwa blok!
No. Mm.
Przez blok mnie wyjebał, fajnie kurwa. Ja pierdolę zajebiste zdolności, wszystko zajebiście działa kurwa. Kurwa traf go tą szarżą śmieszną jody, ja pierdolę weź. Ale to jest gówno kurwa. No, chuj. Gdzie on jest?
Debil.
Ja pierdolę. No, ja pierdolę, jakiegoś się kurwa trafić nie da. No wale szarże, gówno się dzieje.
No ja jebie, weź go traf.
No, dostał pusza, nic się nie stało, no to co ja ci poradzę? No ta gra jest zjebana, kurwa. No kurwa, lakerze pierdolony, jebany chuju. Kurwa, ja pierdolę, po prostu idź. Idź, idź mu na plecy, ja będę stał tu, bo tak to jest chujnia. No, dostał pusza, kurwa, gówno.
No kurwa, ja i...
Ja pierdolę, laker jebany, kurwa.
To to...
No, walę szarże, gówno, kurwa, on se dasza jebnie. Ja pierdolę, kurwa. Idź mu na plecy, albo czekaj. Ja mam więcej tych szarż, więc ja pójdę. O, i stój tam, a tu. No dobra, gówno wychodzi zawsze. Laker jebany, kurwa, pierdolony.
No nie mogę po prostu.
No kurwa, ja pierdolę, no kurwa, co laker jebany, kurwa. Idź do chuja.
To w ogóle nie ma punktów, gdzie tak sobie pojebany.
Kurwa, pierdolony frajer. No, aha, widzisz to?
Mhm.
No, aha, co?
Ja.
Ja pierdolę, takie to gówno, kurwa, kompletne, idź do chuja. Kurwa, on mnie jebnął pusza, ja go zabiłem. Kurwa, fajnie. Wyjebał mnie, zdech.
O, widać, że... Widać, że u nich jest równy team.
Kurwa i ten bala... Ja pierdolę, i też se może spierdalać szarżami, nie idzie go kurwa trafić, on jest pierwszy, nie kurwa, chyba kogoś pojebało.